Wiecie o tym, że jest prawdopodobnie jedna osoba na świecie, która krople do uszu wypiła, bo tak myślała, że się jej używa?
Dawaj Jakubauke, walnij je. Dawaj, jak to będzie znowu...
Aaaa!
Hurra, woda w proszku!
Siema, z tobą jestem, mordzia.
O! Widzę, że ktoś wpadł.
No tak. Yy, zrespiliśmy się jako zastępstwo normalnego respa M F O albo czegokolwiek, więc jest nas trzy osoby jeszcze dodatkowo.
Z limonka wpadła i też została. A. O, sześćset dziesięć trzy są.
No i to... O kurwa.
Ale czas stałam się jajkiem.
Czyżbyście się wjebali w kokon?
Bo zrąbany. To kurwa, nie! O kurwa! Kurwa! Co to za miejsce? Nie wiem, biegnij, kurwa, nie nie!
O! Nie zabijaj ich, Jakubauke! Nie zabijaj ich, Jakubauke!
Mamy jednego. A dobra.
Raz uderz i tyle. Bo oni przez to staną się kolejnymi podmiotami.
Dobra, to walnąłem chyba wszystkich trzech w ulepszarce, którzy byli. Ale jak mordę wydarli, jak mnie zobaczyli.
No to teraz to jeden, jedna kulka i mamy.
L M B, lewy przycisk myszy.
Left mouse button.
Left mouse button.
A, czyli to jest ten A.
O, kolega. A nie, to ten troll jebany. Ten scepek.
To ten troll od zamykania drzwi.
Nie, ma to jest frajer.
Mam jednego.
O! Tylko wy musicie teraz atakować, bo ja mam tysiąc trzysta H P tylko.
Ja mam trzysta.
Z trzech tysięcy już.
Kurde, ich jest więcej!
Se umarł.
A tego to zajdzie od razu trzeba, bo on ma tą lepszą broń. Kto to był?
Dobra, czukać ich, czukać ich. Tam się nie da dostać.
Da się, da się.
Tak? Znowu słyszałem entrance'a, gate'a. To chyba goce musiały być.
Patrzcie to, hejterzy. Widzicie to, hejterzy?
<laughs>
Dobra.
Za mało, za mało gracie na grach na silniku Source w takim razie.
Dziwią.
Połowa.
Crouch jumping? Przeszedłem Half-Life dwa pięć razy.
No ale windą do góry nie wiedziesz tam.
No wjechać nie, ale może wejść tu na górę na antresola.
Jestem zajęty, mam kryształ, proszę się odsunąć, gonię S C P.
Dzień dobry.
Odsunąć się.
No ty kurwo!
Dzień, dzień dobry, dzień dobry.
Chomie kryształem potraktował, musimy uciec z dwie minuty. Jest chyba dzień trzy dziewięć. A, zrobimy kryształ.
Znowu tym kryształem!
On wchodzi i zamiast jakiś... Ja nie chcę
M F O!
Twoją starą jesteśmy, znaczy
nic mówić, ale chyba...
M F O.
Ej, ja nie chcę nic mówić, ale ekipa chyba tego.
jesteśmy M T F-ami.
Ekipa chyba to porobi, bo cztery na pięć generatorów już są zrobione.
Elektryka prąd nie tyka.
Jezu, nie krzycz się tak! Halo! Shut the fuck up! Powoli!
Zamknąć mordy!
Jaki oni mają kanał?
Nie drzyjcie się tak, kurde, na te radio, bo was nie słychać, no!
Jaki oni mają kanał?
Jaki kryształ, kurwa, co ty za bzdury opowiadasz? Ty pijany jesteś, my jesteśmy M T F-ami.
A jaki oni mają kanał w tym radiu zasranym? Jaki mają kanał?
No, M T F-ami jesteśmy, a nie jakieś kryształy ściągamy, no co wy tam gadacie?
Oni w Bentena się bawią.
Ale jaki oni mają kanał, powiedzcie na radiu.
M T F y, dziewięć dziewięć jeden jeden dziewięć dziewięć kubałkę.
Dobra, dzięki. Ten numer to kłopoty. Kurwa! Dobry, szczęść Boże. Czemu A B jesteś, jakbyś uciekł z jakiegoś Fallouta New Vegas?
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Jestem dowódcą.
Fallout New Vegas moment.
Chaosem?
Tak, jesteśmy rebelią. sześćdziesiąt dwa ma, tak, ma pięć tysięcy H P, ma trochę armora i jeszcze jeżeli przez dłuższy czas nie dostanie obrażeń, to...
No to kurwa,
ten, to się regeneruje. No, kurwa mać, kto rzucił tego flesza? O nie, to jest umiejętność sześćdziesiąt dwa, ona zaraz jedzie w nas.
Przecież to się leczy.
Pokaż
Nie no, covidem mnie zaraził.
I umarłeś
Może po prostu dlatego cały czas w kombinezonie łazi.
No właśnie, on na covid chorował.
no, Tylko rozporek miał otwarty i dlatego wszystko wyciekło, no.
Wszyscy byliśmy starymi babami najwidoczniej.
Wszystko, wszystko z rozporka wyciekło, no.
No to się odjebało.
Ja cię kręcę. Wszyscy
Rozporek nas zaraził.
Mo moherowe
Skrystalizowane jajka.
Myślałem, że, myślałem, że z tuleją nie da się zarazić. <laughs> Robi
Okazało, okazało, się, że nazy oka okazało się, że nazywamy się moherowe berety.
Da
Chłopca, chłopca dużo z tuleją zaraża.
tak, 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 Krystalizacja jajek.
Czy mogę wiedzieć, dlaczego jakby Shadow, który wziął kryształ, nagle spowodował, że ja byłem chodzącą statuą śmierci?
No
Słuchaj, wszystkich pobijałeś nas, wszystkich. Ja nawet przy tobie nie stałem i mnie ubiłeś.
No każdy, kto do mnie podszedł, umierał, nie?
Ty też
ale właśnie, ale, ale właśnie, ale, Guys, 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 ale słuchajcie,
on wszystkich idioty zaraził.
Jestem jedyną osobą, która przeżyła w towarzystwie G B N-a.
ale słuchajcie, Bo ja miałem kombinezon, słuchajcie, ja miałem kombinezon, ja miałem kombinezon, to ja też nie powinienem rozprzestrzeniać tego, skoro ja nie mogłem od tego umrzeć.
no, Ja nie wiem, ja nie wiem.
Kombina... Miałeś rozporek otwarty, zacznijmy od tego.
Na pewno, no. Siusiaka miałeś na wierzchu, dotykałeś się siusiakiem, ty.
Tak, to wy, wy umarliście od H I V, a nie od kryształu.
Dzisiaj jest poniedziałek, a nie wtorek, więc no.
Ej, czemu mnie znowu kryształ zajebał?
Nie wiem, ja w ogóle, ja w ogóle byłem zarażony kryształem i łaziłem po placówce
Nie wszyscy naraz, nie wszyscy naraz.
Jeżeli, dot, jeżeli dotkniesz tego ciała, które zostało skryształowane, to też umrzesz.
Ale przecież ja go nie podnosiłem.
Patrz, Shadow, słuchaj, znaczy Shadow,
Skrystalizowane ciała zarażają.
Tak.
Ja pierniczę, to wszystko.
Patrz, bladii, słuchaj, co się stało. Shadow, który użył kryształu, nie?
Cicho!
Shadow, który użył kryształu, dotknął mnie i ciebie w lajcie, a że ja miałem kombinezon, to z jakiegoś powodu ja zostałem roznosicielem, który nie mógł umrzeć i każda osoba, która wchodziła ze mną w kontakt, umierała dwie minuty później od kryształu.
Oprócz mnie, oprócz mnie, nie wiem czemu.
No bo ty chyba, bo wiesz co, bo bo ciałem, wiesz, Quick?
tak,
Bił.
I też jeszcze coś takiego jest, że ciała zarażają.
Że co?
Chodźcie, tylko nie dotykajcie ciała! Nie dotykajcie ciała!
Ja pierdolę. To gówno. S C P!
S C P, S C P! Tylko ej, S C P tutaj! Dobra, ostrzał taktyczny!
Full auto! Kurwa! Nie blokuj!
Stąd! Proszę, kurwa, nie ruszać się, bo będziemy próbować ostrzał.
Dobra, dojedziemy go na sukę. Tak.
Ej, właśnie, tędy możemy.
Idziemy gate'em, idziemy gate'em D dla debili, chodźcie!
Tak.
Dupa, debile.
Pandemia się rozprzestrzenia, niestety uciekamy stąd.
Otworzycie sobie!
O nie, Robienie, najgorzej.
Teraz wyjdziemy tym gate'em, a tam G O C będą czekać.
Ktoś ciało dotknął!
Czekaj, ktoś ciało dotknął.
Ej,
Tak, ktoś ciało dotknął, bo się powiedział, że czuje ktoś dziwne mrowienie.
jakieś, no nie.
No to osoba, która czuje mrowienie, proszę się odsunąć.
No szybko
Tak, ale ona jest za tobą.
Dziwne mrowienie!
Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się od siebie, odsuńcie się od siebie.
Nie mam pojęcia.
Kto dotknął?
Ktoś dotknął ciała.
Kto dotknął, kurwa, jebanego kryształu?
Ktoś biegł do interkomu i przebiegł obok ciała.
Czuję mrowienie!
Ktoś obok ciała przebiegł.
Dobra, uciekamy stąd, mamy dwie minuty.
Ja pierdolę,
Mrowienie.
Dwie minuty, uciekamy. Ej, ale wy niebiescy jesteście.
Pospieszmy się, bo zaraz wszyscy będziemy zamrożeni. Łącznie z wami, wszyscy jesteście zarażeni.
E, ja pojadę, ja pojadę samemu, bo ja jeszcze nie jestem zarażony.
Jesteś.
Jesteś, ale
Jesteś, jesteś niebieski.
Jesteś.
Wszyscy jesteśmy.
Jestem niebieski?
Dobra.
Tak, jesteś niebieski, jesteś smerfem.
A mi się nie-
Zaraz. Ten.
Nie mogę.
Wow, no to rzeczywiście się dogadali.
O, Dzielić?
Ale zajebiście.
Dobra.
No i trzy H P, nie!
Nie.
A czemu, a czemu mi się nie pokazało to, że się źle zaraziłem?
Ja
Oj.
Uju jeszcze jest, nie mogę.
Uju, wow.
Aha, okej.
Teraz się możemy zarazić po prostu.
A, to chodźmy to zrobić tak. Okej, gdzie to jest kryształ?
Ej, co? Ale czemu wy to chcecie zrobić? Halo?
O, ej, bo czuję dziwne mrowienie, widzowie.
No, wysakować-
Mi się wydaje, że czuję dziwne mrowienie.
Ja
O, zaraziłeś nas.
I tak się runda za sekundę kończy dosłownie.
Nie no, Czemu?
Nie wiem, jest <laughs> pandemia, pandemia stulejek jest kurwa w placówce.
Ja mam świetny pomysł, panowie. W następnej grze się zarażamy i się wywalamy centralnie pod jakimś gate'em.
Ja pierdolę.
Ja pierdzielę, nie no dajcie normalnie pograć, no nie mogę. Nakaszlę ci na mordę.
Dobra, umieram za, za dziesięć sekund dosłownie. Jo! Awe satan, awe satan.
Co? Ty bezbożniku.
Co?
Nie no, awe szatan, lecimy dalej, nie?
Za szkarłatnego króla!
Nie no, Twitch, Twitch, on żartuje.
Łaza! Ej, fardet.
A, mnie się obiło.
Ej, źle poszedłem znowu.
Bo tak się spierd mocny poszło.
Lol.
Heavy, czemu my nie poszliśmy do Heavy po prostu?
No właśnie, ja nie wiem.
Nie wiem dlaczego ja tędy poszedłem w ogóle.
Prowadźcie bracia, jest
Czemu Jakubauke prowadził?
No bo ja nie, nie prowadzi mnie Krzysztof Hołowczyc, tylko mój pijany umysł studencki. Tu od razu już mamy jeden.
Ktoś ma kryształ rzeczywiście?
Ej, możemy iść po kryształ.
Nie, no podobno ma ktoś kryształ.
O tak, wzywaj naszego króla.
Wzywamy króla... Król szczurów, o, króla szczurów.
A gdzie one są w heavy wszystkie?
Jedna rozwalona. Dobra, mamy jedną.
No, weź sobie.
Zabieram.
Ja pierdolę, nie graj, naprawdę, nie grajmy już, koniec. Kryształ ma bana, nie grajmy na ten jebany kryształ.
Zgadzam się.
W końcu zabiliście?
<laughs> Kryształ jest zbyt śmieszny.
To prawda, jest zbyt śmieszny.
M F O.
O kurde.
No daleko, no daleko.
Za...
A headshota walnąłem mojemu, jest dobrze.
Było.
Uwaga, flash! Gówno widzę.
O ja kurwa!
Ej, to ty, sorry, sorry. Kurwa, się nie odzywałeś. Dobra,
trzynaście H P zadałeś mi więcej niż jakikolwiek M T F kurwa w tej grze. Ostatni kurwa, ostatni ten.
Wiesz co, ja M T F-a przed chwilą.
To są już, to nie są M T F już.
Ja pierdolę, ile można żyć?
Kurde.
Jak coś, żeby nie było, jak coś, żeby nie było, żeby nie było, podaję identyfikator, jestem podobnie jak Amongo.
Ej, dobra, ej, bo tak, ej, bo tak w sumie to dlaczego Klapek jeszcze żyje, tak wiecie?
Nie no wiem, dla beki. Nie, zostawcie klapka, on sobie pożyje chwilę.
Podobno tutaj, podobno tutaj ochroniarz grasuje, wiesz?
E, a grasuje tam
Klasa, klasa D jest bo kurwa ochroniarz tego. Zostawcie klapka w spokoju.
Oj.
Czemu zabiliście klapka?
To zabił, to może.
No, tu masz
Ja kroplę do... O, to daj, to daj.
Że pra... Wiecie o tym, że jest prawdopodobnie jedna osoba na świecie, która kroplę do oczu wypiła, bo tak myślała, że się jej używa?
Aaaa! Ej, halo, chłopaki. Halo, przeżyłem. Przeżyłem.
Skurcz, uważaj.
O, przeżyłem.
Przeżyłem.
Hej, hej, hej.
<laughs> Teleportowało mnie do klatki za sto sześć. O, dzień dobry. Ja mogę, to jest ten.
Kurde, ogarnij tego S C P K.
O, on jest za nami! Ła. Dobra, gówno mi teraz zrobicie. I'm fast fuck boy. Ła, no ty kur... Pierdalaj. Pakim hejterem jestem. Pakim hejterem jestem, widzisz to? Hejterem jestem zwykłym. Pato. Pierdalaj.
Włączyła się, wystraszyłem, myślałem, że nas goni coś już.
Może myślałem, że coś nas zaatakuje zaraz.
Mm, nie wiem, ja słyszałem mrugacza, ale to chyba ambient tylko.
Nie, to masz ten, z widy.
No mrugacza można słyszeć?
Tak, on ten.
Mrugacza nie ma mrugacza przecież.
Szanowna klaso D, jak dobrze wiemy, zostałeś jedyną osobą, także wyjdź z rękami do góry, czekamy we troje. Dziękujemy za
Access granted.
Ja pierdolę, nie wierzę.
No pierdolę, nie uciekam nad ucieczką dla, od rebelii. Po prostu uciekam stąd. Mam dość. No to się nie dzieje. Że po raz pierwszy ucieknę na nagrywkach. Let's fucking go.
Access denied. Access denied. Access denied.
Ja pierdolę, nie wierzę!